Tutaj sobie będziemy już zjeżdżać. Dziesiątym zjazdem na Wittenburg.
Zjedź z autostrady za trzysta metrów.
O, coś mi wycieraczka, kurde. Dzwoni. Coś mi wycieraczka. Tutaj.
Wjedź na rondo za trzysta pięćdziesiąt metrów.
Tak się właśnie zastanawiam, czy kurde po załadunku jeszcze pojechać te półtorej godziny, co mam, a czy do półtorej godziny do, do dyszki, czy po prostu już stanąć, ale mi się wydaje, że pojadę te półtorej godziny, to bym wtedy na tą tankstelle zajechał, ale tam już kurde miejsca nie będzie raczej.
Potem skręć w drugi zjazd. Za sto metrów. Wjedź na rondo. Potem skręć w drugi zjazd. Skręć w drugi zjazd.
No ale nic, zobaczymy. Tutaj co prawda mamy autohofa, ale bym kurde gdzieś podjechał, żeby mieć bliżej, bo stąd będę miał ile tam, sześćset coś kilometrów, to by, by się przydało, żeby mieć <clears throat>
Przygotuj się do skrętu w lewo za trzysta pięćdziesiąt metrów.
żeby mieć kurczę czas jeszcze, żeby do domu wrócić, nie? Dzisiaj na dychę, jutro ewentualnie też na dychę. Jutro jest co? Czwartek jutro jest, jutro się zrzucę. Po południu, to jutro już nic nie załaduję. Tutaj mamy wjazd do tej firmy. Na razie zablokowane to całe. Ale tam gościu podjechał, możliwe, że, że po prostu tam się nie chce otworzyć coś albo coś w tym stylu. Załadowany wyjeżdżam tutaj z firmy. Jakoś kurde przez ten czas, co mnie ładowali, to się nie zastanowiłem, czy jechać na tę dychę, czy nie jechać.
Za sto metrów. Wjedź na rondo. Potem skręć w pierwszy zjazd. Skręć w pierwszy zjazd.
Do celu mamy sześćset pięć kilometrów. Będziemy jechać A dwadzieścia cztery do jedenastki, z jedyna-, do dziesiątki, z dziesiątki od razu tam zaraz na jedenastkę i z jedenastki już wiadomo tam na, na Koszalin, Słupsk.
Następnie skręć w prawo.
Ech. Pójdę szybko jeszcze rozpoczęcie zrobię. Tutaj dopiero co z tego wyjechałem. Aha, tutaj co już? Pauza trzy minuty. Rozpoczęcie trzeba chłodni zrobić. O, takie skomplikowane to, nie? A to po prostu jest zrobione, ten, to rozpoczęcie po to, żeby jak, że jak robię wydruk, to żeby mi wydruk nie drukował z całego tygodnia na przykład, tylko żeby mi od tej godziny, czyli od osiemnastej czterdzieści wydruk do tego, do, do, do tego czasu, gdzie ten wydruk będę robił, czyli na przykład jutro zrobię, nie wiem, będę na firmie tam, dajmy o piętnastej, czyli będzie mi wydrukował temperaturę od godziny osiemnastej czterdzieści tam do godziny dajmy piętnastej, tak, kiedy będę tam wydruk robił. Zaraz się chłodnia wyłączy, bo już ma minus osiemnaście, to tam szybko do minus dwudziestu pięciu i ona tam nie będzie taka aż hałasowała, także nie będzie aż najgorzej. Co ty wiesz o zabijaniu? To stara dupa jesteś. No tak na poważnie to sobie wyciągam kanapeczkę, znaczy chlebunio, masełko, schab pieczony, z Kauflandu i kurczątko będziemy... A kurde, nogę zatrzysnąłem. I będziemy robić sobie kolację. Kanapeczki. Burnejka mówił. Wy tylko w tej Polsce w kanapeczki wpierdalacie, nie? No. Jajka też mam. I zobaczcie, nawet były trochę zjedzone. No. Śledziki są, kurwa, jedzenia od groma, ale tylko kanapeczki i kanapeczki. Trzeba się daty posprawdzać, to trzeba do świąt zjeść. Jedzenia do dwa tysiące piętnastego, znaczy szesnastego. No bez przesady, no dobra, poleciałem. Sorry. Nie zjedźcie mnie, hejterzy! Cześć, hejterzy, nie zjedźcie mnie! Taki żarcik poleciał nieprzemyślany w ogóle. Tutaj mam tackę.
No, tacka jest, telefon się ładuje. Można zaraz sobie pichcić. Pichcić kanapki. <laughs> Najarany nasierowski ram pam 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 pam. Dobranoc, do jutra. Kolorowych snów. Karaluchy pod poduchy. Ram pam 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 pam. Siemaneczko z samego rana. trzysta piętnaście do granicy, dobra. Good. Jedziemy. Jedziemy sobie. Do Lęborka strzała. Kurde, już pięć po szóstej, no i dupa zbita.
Surfowanie, naszej panie Smol, dzięki bardzo.
Nie można wyprzedzać, o czas czekaj. O, już zniesiony zakazik.
Dziękuję bardzo za taki internet.
No ale my i tak za półtora kilometra zjeżdżamy, także nie będziemy tutaj głupa palić.
Zdążyłem zgłosić pozycję,
Znaczy, ja nie będę głupa palił.
gdzie jestem kropka p l, Navitrax.
Zaraz sobie zjedziemy już na jedenastkę, mamy dwa dwadzieścia wyjechane.
Jest na aktualne położenie
Do granicy dolecimy, tam sobie pauzę zrobię.
Tyle praktycznie udało mi się zrobić. Ruszamy dalej, trzydzieści dziewięć kilometrów.
Myślę, kawę kupię.
Za.
I pojedziemy sobie.
Trzymaj się prawej strony.
Pojadę ja sobie sam dalej. Będę sobie ogniował. W dwa dwadzieścia mam zrobionych kilometrów, już mówię, dwieście dziesięć. dwieście dziewięć dokładnie.
Stronę dziewięć kilometrów.
Kurwa, ten tutaj też ciapa jedzie.
No i dobrze, skręcamy już na odpowiednią ulicę.
Szczecin. Mamy granicę. trzy czterdzieści z tamtego parkingu. Tutaj sobie zjedziemy na Orlena. Kawę wziąć. Kanapeczki zrobić. Nie będę jadł tym razem hot dogów. Nie. Nawet mnie nie namówisz. Tyle jedzenia w kurde. A ja będę hot dogi wpieprzał. Nie ma takiej opcji.
Wracamy na dziewiętnastkę, tak?
O. Zaraz sobie spiszemy, o której wyjeżdżamy z Niemiec. Toll Collect sto dwa dziesięć. O, sto dwa dziesięć przez dwa dni. Wczoraj wjechaliśmy, dzisiaj wyjeżdżamy. sto dwa dziesięć. Muszę zapisać zaraz.
No dobra, wilki młode, ja robię swoje, wy róbcie swoje. Patrzcie, łódki jadą. Zdzichu pojechał, z nim byłem na promie. Yy, tylko to z Kabata firma, Kabat. Nie gram, tam gdzie ja jeździłem. I ten, i z nim jechałem pierwszy raz na Szwecję, jak jechałem. To ja jechałem z nim. Pokazał mi to i owo. Starszy kierowca, bardzo w porządku. Później drugi raz go spotkałem. Też chyba kurde na promie. Jak jechaliśmy. No, no bardzo w porządku. Ale generalnie jesteśmy sobie w Koszalinie, mamy dwie godziny od granicy wyjechane. Tutaj się mały Meksyk robi, bo kurde tak siedemdziesiąt osiemdziesiąt jedziemy. No ale trudno. No nic nie zrobimy z tym przecież. Znaczy no ja nie zrobię, kurde mać, ja nie zrobię. Ja mogę z hejterami coś zrobić, ale wy mi z tym nie możecie pomagać. Przecież to ja wszystko sam robię. Jak to mój kurde stary szef mówił, były, może tak, były szef. Jeszcze jak na busie jeździły. Deszcz pada, do granicy auto się umyje, także do Słupska auto się umyje, nie trzeba jechać na myjnię. <laughs> Takie jajca, taki jajcarz! dwa siedemnaście do z granicy do Koszalina. Nie najlepiej, ale nie najgorzej też nie jest.
Przygotuj się do skrętu w lewo za trzysta metrów.
Tutaj wpuścimy ziomka. No, wszystkie marudy pozjeżdżały. No i od razu inaczej się jedzie. Mamy trzydzieści kilometrów do Lęborka i ram pam pam. Zobaczymy, jak to będą brać. Zobaczymy. Dojeżdżamy do firmy, kurczę. No i musiałem taką nawrotkę zrobić na rondzie zamiast prosto. Bo tutaj jest taki wjazd, że musiałem się obrócić. I właśnie mamy Lębork. Lębork, rozładuneczek, zobaczymy za ile nas ściągną. A ja wyjecha, wyjeżdżam, co, rozładowany, nie załadowany.
Jadę szybko. Jadę szybko na załadunek, się podstawię. Znaczy w sumie mam na osiemnastą. Czas pracy mam do której?
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Do dziewiętnastej. Także na razie tutaj lecimy. Mamy siedemdziesiąt kilometrów. Ogień na tłoki.
Szczęście jest
Jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz.
Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Szczęście jest tak bardzo
Szczęście jest bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Cześć, cześć, młode wilki, cześć, kurde, ale żeśmy kilka dni ze sobą nie rozmawiali. Nie wiem, focha macie wy, czy ja mam na was focha? Na włączanie kamery. Tutaj będzie co opowiadać, co się działo przez ostatni, kiedy ja wyjechałem w czwartek, tak? Czyli piątek, sobota. No w sumie za dużo nie będzie co, tak jak patrzę, to może i faktycznie za dużo nie będzie co do opowiadania. Na tę chwilę e, po pauzie cztery pięć mi wyszło, bo w piątek, w sobotę, o której, o której ja tam wstałem? Dziewiątej. Bo się rozładowałem rano i o dziewiątej jak wstawałem, tak do dzisiaj do siódmej rano, czterdzieści pięć, na czterdzieści sześć tam wyszło. Czy nawet więcej, nie wiem, nawet nie pamiętam ile. Ale mniejsza o to. E, tutaj przyjechałem kiedy? W sobotę, tak jak mówiłem. Jezu, ta wycieraczka mnie normalnie doprowadzi do... W sobotę przyjechałem. Może jak włączę na, na ten, to będzie masakra. Eee, w czwartek jechałem do Lochne. Tam się jechałem zrzucić od nas rybą. Później pojechałem do Nagla. W Naglu... Kurwa. Wróć. A dobra, w sumie Nagli jest dużo. Później pojechałem na firmę drugą. Później pojechałem na załadunek. Tam się odczepiłem, naczepkę odczepiłem. I pojechałem, nie wiem, sto metrów, pięćdziesiąt metrów w sumie od firmy na parking. Tam robiłem sobie pauzę dziewiątkę. I z, z soboty na niedzielę w nocy, tam o dwunastej odebrałem naczepę, jak pauza mi się skończyła. Podpiąłem się, właśnie pojechałem tutaj. Przed Lipskiem. Yy, tutaj przed Lipsk.
Stanąłem, osiemdziesiąt palet tam mi załadowali. Odebrałem te osiemdziesiąt palet. Teraz właśnie jadę zrzucić czterdzieści siedem, a trzydzieści trzy sobie zostawić muszę, no bo nie miałem. A w sumie, znaczy miałem, wymianę robiłem w tym, tam jak naczepę zostawiałem. Także teraz mamy czterdzieści kilometrów do zdania palet. Później jakieś piętnaście dwadzieścia kilometrów na załadunek bułki na minus dwadzieścia pięć, temperatura do Polski, do Radomska. Także na, na tę chwilę się żegnamy. Taki szybki wstęp, bo po, po, po tych kilku dniach miałem wczoraj nagrać co, to i owo. Jak wstałem, chciałem coś tam, a na planach się skończyło. Dobra, jestem tutaj na firmie, zameldowałem, o co chodzi tutaj. I młode wilki, jadę właśnie pod rampę sześćdziesiątą dziewiątą, żeby zrzucić moje puste czterdzieści siedem palet. Tak wygląda sytuacja. Tak się... No nie, pierdol. Ale pizda, dobra, nie przejadę tędy. Chuj, będę musiał, będę musiał zawrócić. Oj. Szybko poszło, palety mamy zdane. Szybko pod rampę się podstawiłem, sześćdziesiąt dziewięć.
W następną skręć w
Gościu nas ściągnął czterdzieści siedem palet, trzydzieści trzy zostawiłem, mam na pace, chłodnie odpaliłem już na minus dwadzieścia pięć, dwanaście kilometrów mamy do załadunku. Także jedziemy, ile to się... dwudziesty pierwszy grudzień, zobaczcie, plus dziesięć stopni. Zamiast śnieg to pada deszcz i czapka na uszy. A my do celu mamy dziewięć kilometrów, no dziesięć. czternastym zjazdem będziemy zjeżdżać. A ja tutaj się zameldowałem na firmie. <clears throat> Kazali wypełnić taki druczek. Znaczy druczek wypełnić tam. Znaczy wpisywało numer reference, imię, nazwisko, co tam jeszcze, temperatura na chłodni, dokąd to będzie szło, odbiorcę, znaczy się po polsku mówiąc. Co ja tam jeszcze wpisywałem, czy paka jest czysta, palety na wymianę i takie, no i chyba nic więcej. No i oni, a i numer telefonu, numer telefonu zostawiłem, będą oni dzwonić. Jak już będę miał się pod rampę podstawić. Później, wcześniej jak się, znaczy jak będę może podjeżdżał, to im zaniosę C M R-kę, muszę im zanieść pustą, oni tam sobie wypełnią. Tylko podpiszę się i tak dalej. I im zaniosę. Ja zampinam pas. Coś stanąłem na drodze, bo kurczę, wyjeżdżałem, a gościu do mnie dzwoni na telefon, żebym się wrócił do biura.
Bo on nie oderwał papieru z paletem. Z palet do wymiany. Mówię do... A akurat do, dla was nagrywałem na Face'a, że już wyjeżdżam i tak dalej, ram pam pam, a to nagle dzwoni do mnie. Dobra, generalnie mamy sześćset kilometrów do zrzutki.
Skręć w prawo.
Do Radomska będziemy jechać na Wrocław, tam czternastką. Później na Dresden czwórka. Na Wrocław, na S, na S osiem i tam później tymi dziurami przejedziemy do Radomska.
Jedź ponad dwa kilometry.
Na lajcie. Tam znaczy tą yy, drogą yy, powiatową trzysta osiemdziesiąt coś tam, czy czterysta coś tam, nie pamiętam. W każdym razie na luziku dzisiaj sobie lecimy. Jutro na jedenastą dopiero zrzutka, także czasów ciut ciut. Mamy minus dwadzieścia pięć temperaturę, to już się pewnie piąty raz powtarzam, nie szkodzi. Mamy siedem ton. sześćdziesiąt trzy palety, siedem ton, także pff, light totalny, młode wilki. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. Tutaj mamy lotnisko Lipsinga, Lipska. Sobie właśnie je mijamy, nic nie ląduje, nie, tu maszyny tylko stoją. Tutaj jakieś samoloty. Proszę bardzo, jakie ładne. Tak fajnie sobie czasami w dzień pojeździć. <laughs> No, ale nie, no nie jest źle. Jesteśmy teraz na A czternaście. I za jakieś sto dwadzieścia kilometrów na A cztery sobie wjedziemy. Godzinę mamy dwunastą. Piękna godzina do jazdy. Nic dodać, nic ująć. Nie wiem, czy coś jeszcze miałem powiedzieć. Chyba coś miałem powiedzieć, ale jak zwykle. Jak zwykle nie pamiętam. No to jeszcze przed granicą zjadę na chwilę na parking. Mamy do granicy jakieś tam trzydzieści pięć kilometrów, to ja wyrzucę sobie tutaj śmieci i sobie jedzenie wezmę, bo mam kurde na górnym łóżku wsadziłem sobie takie bułki.
Zmieniam trasę. Jedź ponad sto kilometrów.
Na chwileczkę dosłownie, no. Dwie minuty. Ja sobie tutaj dojechałem na parking. Parking wygląda tutaj tako. Taki, taki dzikusik z jakąś knajpą.
A dojechałem tutaj na cztery. Tam se chłopaki parkują, jeden wyjeżdża, drugi wjeżdża. Dojechałem tutaj na cztery godziny piętnaście minut, jak tam ruszyłem z załadunku. Tam jeszcze na załadunku dwadzieścia minut wykręciłem, także tutaj sobie zrobiłem o, kanapeczki, zjadłem kanapeczki. No to sobie wytrzepię. Można chować. O, będzie można, aha, śmieci mam wyrzucone, to później się wyrzuci. Czekolada. W sumie słodkości nie jem w trasie, ale od czasu do czasu można zjeść. Jechaliśmy sobie tutaj z parkingu. Kierujemy się tutaj na Wrocław, później na Kąty Wrocławskie. Na tą S osiem pojedziemy. Pojedziemy sobie w stronę Łodzi, ale... No ale my i tak zjedziemy w jakiejś tam miejscowości, nawet nie pamiętam w jakiej. Na landówki przetniemy to do Radomska i tyle. I tyle tego będzie. Dzisiaj sobie Dawcio leci w trasę w nowej firmie busikiem. No i zobaczymy, ma tam do Belgii zrzutkę na jutro. Dzisiaj ładuje w Grudziądzu. Tam będzie miał z tysiąc kilometrów, to na luziku. A my pedałujemy. cztery minuty na nowym czasie. O kurwa! Młody wilkie! Siła! <laughs> Ale kurwa debil. Generalnie stoimy, pauzę sobie tutaj w Radomsku, w porcie, por, port Radomsko, coś takiego. Jutro zrzuteczka, jedenasta trzydzieści. Teraz jest tam która? dwudziesta druga? No jak w dupę strzelił, w mordę strzelił. Jutro zrzutka i tyle, no. I tyle. Jutro mamy który? dwudziesty drugi grudzień już. A zimę nie widać. Ani nie widzę, ani nie słychu. Ram pam pam! Ryki tyki tyki rambaja! Pozdrawiam serdecznie.
Ja jestem gotowy, idę. Idę! Trzeba zjeść obiad. Znaczy, nie, obiad, nie. Śniadanie trzeba zjeść, trzeba śniadanie jeszcze tylko idę facjatę umyć na zewnątrz. I możemy jechać. Znaczy jechać, zjeść i jechać. Jest godzina dopiero dziesiąta. Także za godzinkę jak ruszę, za pięćdziesiąt minut. Tutaj mam sto metrów dokładnie do firmy. No. Wjeżdżamy sobie z Radomska tej z firmy.
Jedź na rondo.
Do załadunku mamy osiemdziesiąt kilometrów.
Za osiemset metrów.
Pozdrawiam kolegę, który rozładowywał mój towar. Pozdrawiam kolegę, który rozładował mój towar i który ogląda moje śmieszne filmy. Pozdro. Peace, peace. No teraz jedziemy sobie do Woli Rakowskiej, tam będziemy ładować wieczorem. Sobie to w nocy, dwudziesta druga, dwudziesta czwarta, jak mi się pauza wykręci.
Jedź na rondo. Za trzysta metrów. Potem skręć w trzeci zjazd.
I, i dopiero będziemy jechać sobie do Gdańska. Mamy sześć kilometrów tutaj do firmy, gdzie będziemy ładować, tam sobie staniemy przed firmą. Jest taki plac, żeby można sobie stanąć. Przynajmniej ostatnim razem tam sobie stałem kulturalnie. Zrobimy dziewiątkę i się załadujemy i ogień. I będziemy sobie ogniować do Gdańska. Niby siódma, ósma zrzutka, ale tam po szóstej można już atakować, może nas rozładują jakimś cudem. Nie wiem, czy to kurde tam, gdzie ostatnio ładowałem. Barszcz czerwony zrobiłem.
Do Radia w R M F F M. Niebawem fakty.
Jem kolacyjkę. Nie pospałem. Standardowo. Ile tam pospałem? Dwie godziny? Może dwie i pół maksymalnie. Ale nie szkodzi. Bo i tak mi się spać nie chce. Całą noc. O, drzwi nie zamknąłem. Ech, jakiś tubylca by wszedł czy coś. No i co? Zaraz sobie zrobię barszcz czerwony. Wypiję sobie cieplutki. Za jakieś dwie i pół godziny pójdziemy się zameldować. Być może nas już wpuszczą. Załadujemy się i ogień na tłoki. Wcześniej wyjedziemy, wcześniej dojedziemy i ewentualnie się prześpimy. Znaczy ja się prześpię, kurde, ja się prześpię, sorry. Robię sobie teraz pauzę piętnaście minut. Do celu dwieście dwadzieścia kilometrów do rozładunku i później jedziemy na bazę, a potem na, do Duninowa załadować łybę. Młode wilki. Tak to się przedstawia na tę chwilę.
Załadowałem się, o której tam dwudziesta czwarta wyjechałem z firmy. Mamy drugą w nocy. Cztery minuty wykręcone. Ram pam pam. Gdzie jest tyczka?
Mają przejebane, przejebane, będę dalej, ale przejebane. Mają przejebane, oj przejebane, przejebane, będę dalej. Mają przejebane, przejebane.